Cześć! Skoro wszyscy mówią o Amerykanach od studia Lain, to ja powrócę do serii, od której zaczęła się moja przygoda z tym wydawcą, do Sláine'a. Stworzonego na początku lat osiemdziesiątych przez Pata Millsa i Angelę Kincaid dla magazynu dwa tysiące A D. Ten bohater ma w Polsce grupę oddanych fanów, ale nigdy nie zdobył popularności porównywalnej z postaciami Marvela czy D C. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku celtyckiego wojownika nad Wisłę sprowadził Egmont, drukując w ósmym numerze Świata Komiksu historię Pogromca Demonów. Kilka miesięcy później Tomasz Kołodziejczak ogłosił: rozpoczynamy wydawanie albumów komiksowych, a w zapowiedziach znalazł się między innymi Sláine z historią Skarby Brytanii. Ukazała się ona w dwóch albumach, a pomiędzy nimi w trzynastym numerze Świata Komiksu opublikowano epizod Potrójna Śmierć. Natomiast w dwutysięcznym roku Egmont wydał Rogatego Boga, chyba najbardziej znaną historię z bohaterem tego odcinka. Po niej w świecie komiksu ukazała się jeszcze Otchłań i na tym się skończyło. Dopiero dwa lata później czytelnicy dostali Zabójcę Demonów, rozbitą na dwie części historię, która okazała się być pożegnaniem Egmontu ze Sláine'em. Na powrót tego bohatera do Polski trzeba było czekać aż czternaście lat. Wtedy to Studio Lain wypuściło Króla, chronologicznie trzeci tom wydań zbiorczych publikowanych przez Rebellion, właściciela marki dwa tysiące A D. Chociaż to nie do końca prawda, bo przed tym albumem ukazał się u nas jeszcze jeden komiks ze Sláine'em. Jednostronicowa historia narysowana przez Clint'a Langleya, do której scenariusz napisał Pat Mills. Powstała ona w dwa tysiące trzecim roku z okazji wizyty obu autorów na Międzynarodowym Festiwalu Komiksu w Łodzi, a znaleźć ją możecie w Comics Forum z dwa tysiące trzeciego roku. Na blogu Witolda Idczaka, redaktora naczelnego tej antologii, przeczytałem, że ten komiks wyszedł również w formie plakatu. Nakład był niewielki, więc jeżeli macie go w swojej kolekcji, to dbajcie o niego, bo jesteście w posiadaniu prawdziwego unikatu. Historia powstania tego komiksu musi być ciekawa, bo kto właściwie wpadł na pomysł, aby go zrobić? Czy Mills sam wymyślił scenariusz, czy ktoś mu coś podpowiedział? A jak na to wszystko zapatrywał się Rebellion, który posiada wyłączne prawa do Sláine'a? No i najważniejsze, czy powstało więcej podobnych okolicznościowych komiksów z tym bohaterem? A może ten jest jedyny w swoim rodzaju? Wracając do Króla, album ten jako jeden z nielicznych wydanych przez studio doczekał się dwóch wydań. Pierwsze z taką okładką ukazało się w styczniu dwa tysiące szesnastego roku, a drugie dwa miesiące później. W obu przypadkach nakład wyniósł pięćset egzemplarzy i z tego co pamiętam drugie wydanie było dostępne jeszcze długo po premierze. Tak jak wspomniałem, Król to trzeci tom zbiorczej edycji Sláine'a. Pierwszym jest Świt Wojownika, wydany u nas w październiku dwa tysiące szesnastego roku. Rok później dostaliśmy tom czwarty, czyli Rogatego Boga, natomiast na tom drugi, Zabójcę Czasu, trzeba było poczekać do dwa tysiące osiemnastego roku.
I teraz pora, abym pokazał wam album, który zainspirował mnie do zajęcia się tematem tego odcinka. W zeszłym roku Rebellion ogłosił nową, ostateczną edycję pierwszych komiksów ze Sláine'em. Zostaną one zebrane w trzech tomach, a każdy z nich ukaże się w dwóch wersjach. Standardowej w miękkiej oprawie dostępnej w szerokiej dystrybucji oraz limitowanej w twardej oprawie sprzedawanej teoretycznie wyłącznie przez internetowy sklep wydawcy, ale ja swój egzemplarz zamówiłem bez problemów w Atom Comics. Podkreślam, zapowiedziano trzy tomy, co oznacza, że dostaniemy historie zebrane w Świcie Wojownika, Zabójcy Czasu i Królu, plus trochę dodatkowych materiałów. Co zresztą, Rogaty Bóg doczekał się nowego wydania w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i wydaje mi się, że dopóki pozostaje ono w sprzedaży, nie ma co liczyć na kolejne. A ponieważ edycja ostateczna ma zbierać wszystkie historie zgodnie z chronologią serii, nie spodziewałbym się, aby nagle ogłoszono jej kontynuację z pominięciem tego tytułu. Czy wobec tego warto zainteresować się tym albumem? Nie mam pojęcia, jak prezentuje się edycja w miękkiej oprawie, ale ta w twardej robi bardzo dobre wrażenie. Matowa oprawa ze złoceniami, tłoczeniami, porządne szycie, powiększony format. Przy czym, jeżeli spojrzymy na same ilustracje, to różnica w wielkości pomiędzy ostatecznym a standardowym wydaniem nie jest powalająca. Ja byłem trochę rozczarowany, bo spodziewałem się, że pod tym względem ten album będzie stał o kilka poziomów wyżej niż ten. Natomiast, no, jest trochę lepiej, ale liczyłem na więcej. Edycja ostateczna jest na offsecie, którego jestem wielkim fanem. Naprawdę cieszę się, że czasy, kiedy prawie wszystkie tytuły drukowano na słabej karcie, już minęły. Tylko że porównuję sobie te dwa wydania i czerń w komiksie studia prezentuje się trochę lepiej. Widać to zwłaszcza w historiach narysowanych przez Mike'a McMahona, którego rysunki w edycji ostatecznej idą bardziej w szarość niż w czerń. Tylko wiecie, to jest tak jak z porównywaniem telewizorów w sklepie. Jeżeli oglądacie dwa modele stojące obok siebie, to zauważycie różnicę, na którą w innych okolicznościach pewnie nie zwrócicie uwagi. Kiedy czytałem edycję ostateczną, to mniejsze nasycenie zupełnie mi nie przeszkadzało. Mój jedyny, poważniejszy zarzut co do tego albumu dotyczy jakości niektórych skanów. Określenie edycja ostateczna do czegoś jednak powinno zobowiązywać. Uważam, że jeżeli Rebellion zdecydował się go użyć, to dał czytelnikom sygnał: kupujcie, bo pod każdym względem jest to najlepsze wydanie zbiorcze. Przynajmniej ja to tak zrozumiałem. Spodziewałem się więc, że wydawca dotarł do oryginalnych plansz, zeskanował je na nowo, a tam, gdzie nie było to możliwe, odrestaurował stare skany. Nic takiego nie miało jednak miejsca. Rebellion wykorzystał te same materiały, których użył przy okazji wcześniejszych wydań zbiorczych, będących podstawą polskiej edycji. Na kilku rysunkach brakuje więc szczegółów, Inne są nieco nieostre lub za ciemne. Większość ilustracji prezentuje się jednak bardzo dobrze i chyba dlatego te wpadki tak kują mnie w oczy. W środku znajdziemy wszystkie komiksy i dodatki zebrane w Świcie Wojownika oraz siedmioodcinkową historię Porwanie Smoka, która w poprzednim wydaniu trafiła do albumu Zabójca Czasu. Jest przewodnik po świecie Sláine'a, mapa, tym razem w kolorze, oraz niepodpisany tekst Pata Millsa i biogramy twórców. W tomie znajdziemy też kilka plansz, których nie było w Świcie Wojownika. Nie trafił natomiast do niego wstęp Pata Millsa, pomysłodawcy jedynego scenarzysty tej serii. Wiem, że niektórzy z Was nie czytają takich wprowadzeń, ja bardzo je lubię, o ile oczywiście mogę dowiedzieć się z nich czegoś ciekawego o okolicznościach powstania samego komiksu. W tym przypadku musiałem pogoglować, co wyszło mi na dobre, bo dowiedziałem się, że Mills jest autorem dwóch książek. Jednej poświęconej historii magazynu dwa tysiące A D oraz drugiej skupiającej się już wyłącznie na Sláine'ie. Obie są świetnie napisane i gorąco je polecam, z jednym zastrzeżeniem. Daleko im do jakiegokolwiek obiektywizmu. Autor w wielu przypadkach nawet nie stara się ukryć urazy, jaką żywi do niektórych osób, jak i swojego rozczarowania brytyjskim rynkiem komiksowym. Mimo to, a może właśnie dlatego, od obu tych tytułów ciężko się oderwać. Większość ciekawostek, które usłyszycie w dalszej części tego odcinka, pochodzi właśnie z nich. Przystępując do pracy nad Sláine'em, Mills postanowił, że ta seria będzie różniła się od opowieści fantasy mających źródło w twórczości Lorda Dunsany'ego. Zamiast historii utrzymanych w podniosłym, baśniowym nastroju, czytelnik miał więc otrzymać komiks w punkowym klimacie, inspirowany mitologią celtycką, z dużą dawką przemocy i humoru. Jego główny bohater miał być z jednej strony buntownikiem z silnym poczuciem sprawiedliwości, ale z drugiej takim nieokrzesanym gówniarzem, który włóczy się po świecie, pije, kradnie i morduje. Za wygląd Sláine'a odpowiada Angela Kincaid, ilustratorka książek dla dzieci i ówczesna żona Millsa. Źródłem inspiracji był oczywiście Conan, przy czym chodzi o literacki pierwowzór, a nie postać, którą zagrał Arnold Schwarzenegger. Mills nie chciał, aby jego bohater kojarzył się z kulturystą, który wypracował muskulaturę na siłowni. Slaine miał wyglądać bardziej naturalnie, jak przedstawiciel klasy robotniczej. Nie jestem przekonany, czy to się do końca udało. Jeżeli chodzi o rysy twarzy bohatera, wzorem był Jack Nicholson, co wydało mi się oczywiste, kiedy tylko o tym przeczytałem, bo wcześniej zupełnie nie dostrzegałem podobieństwa. Natomiast Ukko zawsze kojarzył mi się trochę z małpą i rzeczywiście, tworząc go, Kincaid inspirowała się szympansami.
Projektując serię, Mills pozostawał pod ogromnym wrażeniem sposobu, w jaki Jean-Claude Gall zilustrował armię zdobywcy. Scenarzysta uznał, że właśnie taki realistyczny i szczegółowy styl idealnie odda klimat tworzonych przez niego historii. Niestety nie wziął pod uwagę jednej rzeczy. Gall tworzył swoje komiksy latami. Sláine miał być serią publikowaną w tygodniku. Twórcy zmuszeni do dotrzymywania krótkich terminów muszą godzić się na wiele ustępstw. Liczy się tylko pierwszy plan, ograniczamy detale. Bohaterowi najlepiej założyć maskę lub hełm, żeby nie trzeba było przejmować się jego mimiką. Ale Mills się uparł. Jego nowa seria miała wyglądać zupełnie inaczej, co wywołało konflikt pomiędzy nim a redakcją dwa tysiące A D i niestety nie obeszło się w nim bez ofiar. Pierwsza historia ze Sláine'em, Potwór Czasu, ukazała się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w trzysta trzydziestym numerze dwa tysiące A D. Narysowała ją Angela Kincaid, dla której była to niestety ostatnia przygoda z komiksem. Bohater ma stoczyć walkę z tytułowym potworem, przy czym nie chodzi tutaj o obronę wieśniaków czy ratowanie księżniczek. Wszystko zorganizował Ukko, który uwija się wśród gapiów i przyjmuje zakłady. Przebieg starcia jest daleki od tego, czego można by się spodziewać po komiksie fantasy. Sláine zamiast dać pokaz siły i odwagi, używa podstępu, kończąc walkę w raczej mało widowiskowy sposób. Potem akcja przenosi się do gospody, gdzie trzech wojowników próbuje odzyskać utracone w zakładzie złoto, a w finale bohaterowie uciekają z miasta na łodzi wypełnionej gnojem. Czytelnicy przyjęli nową serię entuzjastycznie, chwaląc zarówno scenariusz, jak i rysunki. Natomiast punkt widzenia redaktorów magazynu był trochę inny. Jeden z nich, Steve MacManus, wspominał po latach, że stworzenie tego epizodu zajęło Kincaid miesiące. Inny redaktor, Robin Smith, stwierdził, że jej pierwsze prace to były śmieci, ale Mills koniecznie chciał stworzyć ten komiks z żoną i postawił na swoim. Doprowadziło to do długiego procesu poprawiania przesyłanych przez Kincaid plansz, aż w końcu nadały się do druku. McManus stwierdził, że w tamtym czasie Mills doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że jego żona nie będzie w stanie rysować sześciu stron komiksu co tydzień. Było więc oczywiste, że głównym rysownikiem Sláine'a zostanie ktoś inny. Sam scenarzysta opisał to trochę inaczej. Zauważył, że chociaż prace Kincaid spotkały się z uznaniem zwykłych czytelników, to skupiony wokół magazynu fandom miał problem z zaakceptowaniem rysunków przypominających bardziej ilustracje niż to, do czego byli przyzwyczajeni. Mills podkreślił również, że redakcja magazynu od początku traktowała rysowniczkę z niechęcią, nie okazując jej żadnego wsparcia. Do tego wszystkiego doszła jeszcze afera okładkowa. Przed ukazaniem się Potwora Czasu redakcja dwa tysiące A D wpadła na pomysł stworzenia nowego miesięcznika i przygotowała jego makietę. Wykonanie okładki powierzono Mike'owi McMahonowi, znanemu wówczas chociażby z Sędziego Dredda, a miała ona przedstawiać Sláine'a walczącego z dinozaurem.
I tak jakby nikt nie pomyślał o tym, żeby zapytać o zdanie Millsa. Kiedy scenarzysta o wszystkim się dowiedział, wpadł we wściekłość. Kincaid podobno się rozpłakała. Oboje odebrali to jako próbę odsunięcia rysowniczki od serii. Jeżeli rzeczywiście tak było, to podziałało. Kincaid powróciła do ilustrowania książek, a redakcja dwa tysiące A D postanowiła, że głównym rysownikiem Sláine'a zostanie Mike McMahon. Jego debiutem miała być dziewięcioczęściowa historia Podniebne Rydwany, jednak Mills postanowił opóźnić jej wydanie. Scenarzysta wymienił dwa główne powody tej decyzji. Po pierwsze, chciał, żeby kolejne odcinki zilustrował ktoś, kto nawiązywałby do stylu, jaki wypracowała Kincaid, a po drugie, Podniebne Rydwany okazały się być zbyt dobrą historią, aby puścić ją tak od razu, bez żadnego wprowadzenia. Najpierw miało więc pojawić się kilka epizodów opowiadających o przeszłości Sláine'a i przybliżających czytelnikom świat, w jakim rozgrywa się akcja serii. I tu pojawia się Massimo Belardinelli, którego styl idealnie wpisywał się w wizję Millsa. Lekka kreska, dbałość o detale, rozbudowane tła. Mniej w tych rysunkach dynamiki i nie za bardzo jest tutaj miejsce dla eksperymentowania, ale moim zdaniem w takich historiach jak Bestia w Brochu sprawdzają się bardzo dobrze. Mamy tutaj dwa wątki. W pierwszym dowiadujemy się, dlaczego Slaine musiał uciekać ze swojego plemienia i czym zajmował się później. Głównie zabijał, pił i kradł. Drugi dotyczy tytułowej bestii zamieszkującej więzienie, które kupił Ukko. Ciekawostka, w polskim wydaniu brakuje tych trzech kadrów. Co tu się stało? McMahon zilustrował dwa następne epizody, które były wprowadzeniem do kolejnej dłuższej historii z rysunkami Belardinelliego. W Narzeczonej Croma Slaine zostaje wynajęty przez ojca dziewczyny, która ma zostać złożona w ofierze tytułowemu bóstwu. Próba jej uratowania kończy się spektakularnym niepowodzeniem i bohater trafia do wnętrza wierzbina lub, jeśli ktoś woli, wiklinowego pana, gdzie spotyka ważną osobę ze swojej przeszłości. Dzieje się dużo, dzieje się szybko. Spośród wczesnych komiksów ze Sláine'em to dla mnie taka wyższa półka, chociaż najlepsze dopiero przed nami. Bardzo podobają mi się rysunki, zakrzywiające spazmy wyglądają rewelacyjnie, a drugi plan tętni życiem. Chociaż muszę przyznać, że ta kreska rzeczywiście wygląda najlepiej w takich pozowanych scenach, kiedy postacie nie ruszają się za bardzo. Następne dwa epizody to taki trochę epilog do Narzeczonej, potem akcja jeszcze bardziej zwalnia i przechodzimy do moim zdaniem najsłabszej części tego albumu. Krew Bohaterów i Bestia Shoggey po swojej premierze nie spotkały się z uznaniem czytelników. Mills uważa, że zawinił rysownik, z którym odbył ponoć kilka przyjacielskich rozmów na temat tego, jak powinien wyglądać świat Sláine'a. Obaj panowie mieli bardzo różne wizje i żaden nie potrafił przekonać drugiego do swojej.
McMahon chciał pokazać rzeczywistość Celtów zbliżoną do tego, co było o nich wiadomo dzięki odkryciom archeologów. Natomiast Mills chciał, aby czytelnik poznał świat przedstawiony w ich opowieściach i legendach. Mimo tych rozbieżności, scenariusz i rysunki w tych historiach dobrze ze sobą współgrają, co jednak nie zmienia mojej niskiej oceny. Dla mnie ich jedynym plusem jest spora dawka naprawdę czarnego humoru. W przeciwieństwie do Narzeczonej Croma, te epizody mają bardzo kameralny charakter, co nie byłoby niczym złym, gdyby tylko nie zostały tak rozwleczone. W pierwszym ranny Sláine dochodzi do siebie pod czułą opieką Ukko, który odkrył niezwykle prosty sposób, aby zarobić trochę grosza. W drugim bohaterowie trafiają na tytułową bestię, a wynik tego spotkania jest chyba łatwy do przewidzenia. Pamiętajmy, że te historie powstały po Podniebnych Rydwanach i to Mills zdecydował, aby opublikować je wcześniej. Po latach przyznał, że to był błąd. Jego zdaniem, gdyby rysowane w mniej autorski sposób rydwany ukazały się wcześniej, to czytelnicy mieliby szansę przyzwyczaić się do kreski McMahona. Jednak niezależnie od tego Mills uważa, że przy tych epizodach zadziało się coś bardzo złego, co powinno zostać wychwycone przez redakcję magazynu. Scenarzysta zasugerował nawet, że te odcinki nie powinny się w ogóle ukazać, ponieważ nie były dość dobre. To były ostatnie historie, jakie narysował McMahon, który porzucił serię i zrezygnował ze współpracy z dwa tysiące A D. Nie potrafię przekonać się do jego kreski, ale przyznaję, że świetnie sprawdza się w scenach walk, co doskonale widać w Podniebnych Rydwanach. Ta historia razem z zamykającym album Porwaniem Smoka to moje ulubione komiksy z pierwszego okresu Sláine'a. Przy czym Podniebne Rydwany lubię chyba trochę bardziej, chociaż często miałem wrażenie, że scenarzysta nie do końca wiedział, dokąd zmierza ta opowieść. Nawet jeżeli faktycznie tak było, to wyszło jej to na dobre, bo zakończenie jest przezabawne i cudownie absurdalne. Sláine i Ukko trafiają do dotkniętej głodem wioski. Wkrótce zjawia się tam również jeden z lordów Drun, który składa wojownikowi ofertę nie do odrzucenia. Sláine zostaje jego ochroniarzem, trafiając w ten sposób na pokład latającego statku, który zostaje zaatakowany przez żeglujących w przestworzach wikingów. W polskiej wersji mamy co prawda Nordyjczyków, ale sam Mills nazywa ich wikingami i tego się będę trzymał. Podniebne rydwany przebijają wszystkie poprzednie historie, tempo jest tutaj szybsze, a scenarzysta co chwila zaskakuje nowym pomysłem. McMahon pokazał się w tych epizodach ze znacznie lepszej strony. Jego styl jest mniej autorski, bardziej przystępny i szczegółowy. To ciągle za mało, abym miał się nim zachwycić, ale wszystkie sceny walk w jego wykonaniu podziwiałem z rogalem na twarzy. Jest tutaj wątek, który nie doczekał się kontynuacji. W czasie walki z wikingami jeden z nich mówi do Sláine'a: wysłuchaj mnie, nieznajomy, walczysz na tyle dobrze, że mógłbyś być moim synem. Dołącz do nas, plądrujmy razem.
Kiedyś myślałem, że ta wymiana zdań zapowiada jakiś nowy motyw związany z pochodzeniem Sláine'a, który zostanie rozwinięty w kolejnych częściach. Tak się nie stało, ale byłem na dobrym tropie. Kiedy Mills rozpoczynał pisanie serii, obawiał się, że sama mitologia celtycka nie zapewni mu wystarczającej ilości pomysłów. Postanowił więc, że Sláine będzie pół Celtem, pół Wikingiem, natomiast Ukko będzie miał korzenie rosyjsko-fińskie. Dzięki temu scenarzysta mógłby w razie potrzeby wykorzystywać elementy z różnych mitologii. Mills szybko porzucił ten pomysł, a jedną z pozostałości po nim jest właśnie ta scena. Na marginesie w wydaniu ostatecznym brakuje w tym miejscu tekstu, który jest w polskiej edycji. Nawet nie będę zgadywał, dlaczego tak się stało. Ostatnią historią w tym albumie jest Porwanie Smoka, chociaż sam wolałbym raczej Skok na Smoka. W poprzedniej edycji otwierała ona tom Zabójca Czasu, gdzie pasuje jak pięść do nosa. Teraz trafiła tam, gdzie jej miejsce i razem z Rydwanami godnie zamyka pierwszy etap przygód Sláine'a. Bohaterowie zatrudniają się na fermie, gdzie hoduje się smoki. Planują ukraść rozpłodowego samca, jedynego, któremu nie podcięto skrzydeł, aby na jego grzbiecie dokończyć swoją podróż. Oczywiście nic nie idzie tak, jak powinno. Porwanie jest nieco mniej epickie niż Rydwany, ale równie szalone i w moim odczuciu nieco zabawniejsze. Smoki wyglądają fantastycznie i szkoda tylko, że finałowa walka nie jest bardziej widowiskowa. Po motywie z kotwicą spodziewałem się czegoś więcej, ale i tak bardzo mi się podobał. Jest tutaj też scena, która chyba jako jedyna jest śmieszniejsza w polskim wydaniu, bo tłumacz dodał tutaj żart od siebie, który idealnie wypalił. To ostatnie epizody zilustrowane przez Belardinelliego. Artysta przesłał Millsowi wstępne szkice do kolejnych odcinków rozpoczynających historię Zabójca Czasu, jednak nie spotkały się one z uznaniem scenarzysty. Ponoć styl rysownika miał nie pasować do kolejnej części sagi. To mi brzmi trochę jak wymówka i zastanawiam się, czy nie decydowały tutaj kwestie finansowe. Mills, podobnie jak pozostali autorzy tworzący komiksy dla dwa tysiące A D, nie był właścicielem praw do pisanych przez siebie serii. Otrzymywał on wynagrodzenie za dany odcinek i mógł również liczyć na niewielkie tantiemy w przypadku ich wydania w formie albumowej. W tamtym okresie zajmowało się tym wydawnictwo Titan Books, którego właściciel zdecydowanie odmówił publikowania prac Belardinelliego. Kontynuowanie współpracy z tym rysownikiem oznaczało więc dla Millsa utratę możliwości dodatkowego zarobku. Sam autor zapewne zdecydowanie zaprzeczyłby, aby był to powód zakończenia tej współpracy. W książce wyraźnie daje do zrozumienia, że chodziło o różnice artystyczne. Chciał, aby seria trzymała się kierunku wyznaczonego przez rysunki Angeli Kincaid, podczas gdy, jego zdaniem, Belardinelli coraz bardziej od niego odchodził.
O tym, jak zmiana rysownika wpłynęła na serię, opowiem przy kolejnej okazji. Teraz zastanówmy się, czy warto kupić to wydanie. Jeżeli miałoby to być dla kogoś pierwsze spotkanie ze Sláine'em, to zdecydowanie tak. Uważam, że nie ma sensu przepłacać za Świt Wojownika, Zabójcę Czasu i Króla. Natomiast jeżeli ktoś już ma te albumy i przeszedł do porządku dziennego nad nie najlepszym tłumaczeniem, w edycji ostatecznej znajdziecie te same skany. Co prawda w większym formacie, ale różnica nie rzuca na kolana. W tym przypadku offset też nie do końca mnie przekonuje, chociaż szarawa kreda z pierwszych albumów studia też nie była najlepsza. Sam postanowiłem wymienić polskie wydanie, ale tylko dlatego, że zamówiłem w przedsprzedaży edycję w twardej oprawie. Gdybym nie miał tej możliwości, chyba zostałbym z tymi albumami i trzymałbym kciuki, aby kiedyś zostały one wznowione w poprawionym tłumaczeniu. Dziękuję, że zostaliście do końca. Trzymajcie kciuki, abym dał radę w tym roku jeszcze coś nagrać. Natomiast kiedy tylko uda mi się kupić drugi tom edycji ostatecznej, pochwalę się nim tutaj. Zapraszam do oglądania.